Dziś zapraszam do wysłuchania szczególnego odcinka podcastu. Będę w nim mówić do Was sama. To historia o mnie, o moim współuzależnieniu. Cofnijmy się więc w przeszłość i zacznijmy opowieść o mojej drodze, która ostatecznie doprowadziła mnie do miejsca, w którym jest dobrze, bezpiecznie, do miejsca, w którym jest światło. Witajcie drodzy słuchacze w kolejnym odcinku podcastu Strefa Świadomości, rozmowy o współuzależnieniu. To, co za chwilę usłyszycie, jest sporym kawałkiem mojego życia. Bardzo się stresuję, ale czuję, że nadszedł ten moment, kiedy moja historia może stać się także Twoją. Czerp, zastanawiaj się i zadawaj sobie pytania. Zaczynamy! Wiele lat żyłam w nieświadomości. Ta nieświadomość była niszcząca, destrukcyjna i toksyczna. Byłam postrzegana jako osoba pełna energii, uśmiechnięta, poukładana, a w głębi często smutna, bez poczucia pewności i wartości siebie, przybita i emocjonalnie wykończona. Będąc w relacji, w którą weszliśmy z poziomu ran i niedojrzałości emocjonalnej, w relacji, w której wydawało mi się, że znalazłam księcia na białym koniu, w relacji, o której myślałam, że jest na zawsze, w relacji, która była moją pierwszą poważną relacją, w relacji, w której z perspektywy czasu wiem, że od początku był problem z używkami, wiecznie słyszałam: jaka jesteś dobra, taka dziewczyna to skarb. Wtedy jeszcze byłam na etapie swoich marzeń, celów na przyszłość, praca, studia, znajomi, imprezy. Często jednak nie miałam swojego zdania. Wolałam się przypasować, chciałam czuć się akceptowana, zależało mi na opinii innych. Dlaczego tak było? Dzisiaj już wiem. To tak zwany problem z wyrażaniem. Akceptowanie czegoś, na co się nie zgadzamy, tolerowanie czegoś, co mi się nie podoba, tylko po to, by przypodobać się innym, tylko po to, by nie sprawiać problemu. Dobro i miłosierdzie, tak mnie określano. Taka grzeczniutka, milutka Paulinka. Wybaczałam. Dawałam kolejne, kolejne i kolejne szanse. Nie widziałam siebie. Przymknęłam oko, kiedy zostałam uderzona. Przecież nic takiego się nie stało. Potrafiłam zamiatać pod dywan chociażby to, że zostałam zostawiona sama w obcym mieście. Wierzyłam w to, że narkotyki są tylko na weekend, a mefedron nie uzależnia. Mówiłam, nic się nie stało, to tylko pieniądze, kiedy stracił całą kasę. Znosiłam wszystko. Typowa siłaczka.
Zastanawiałam się nad tym, dlaczego ja właściwie daję te kolejne szanse, skoro nic się nie zmienia. Za każdym razem są tylko obiecanki, cacanki, a ja tracę swoją energię na umoralnianie, wykłady, które gówno dają. Ślepo wierzyłam i ufałam, że dzięki mnie mój ukochany człowiek wyrwie się ze szpon nałogów. A przecież nie przez nas, drodzy, alkoholik pije, narkoman ćpa, a hazardzista gra. I nie dla nas przestanie. Nie wiedziałam o tym. Nie miałam tej wiedzy. Myślałam, że to jest takie proste. Wystarczy przestać pić. W czym problem? Jeżeli ktoś nie potrafi, to niech nie pije. Nie rozumiałam wtedy, że za tym stoją różne schematy, mechanizmy, doświadczenia, traumy czy dzieciństwo. Również ja żyłam w mechanizmie zaprzeczania i minimalizacji problemu. O miłości myślałam jako o czymś, czemu trzeba się poświęcić, jako o czymś, co jest na zawsze i trzeba walczyć za wszelką cenę, tracąc przy tym siebie. W tym wszystkim było dużo lęku o to, w jakim stanie wróci z pracy, w jakim stanie wróci od znajomych i czy w ogóle wróci. Nie było granic. Nie potrafiłam ich stawiać. Były notorycznie przekraczane. A co za tym idzie, nie szanowałam siebie. Czułam przez to frustrację, bezradność, bezsilność. Nie okazywałam tego, nie nazywałam. Zakładałam tarczę obronną i brnęłam w to dalej. Moje emocje często eksplodowały w pracy czy w domu rodzinnym. Miałam w sobie dużo gniewu. Powoli traciłam inne relacje. Nie potrafiłam ich utrzymywać. Och, nie zliczę, ilu ludzi wypędziłam z mojego życia. Zatracałam również siebie, swoje cele, marzenia. Nie znałam swoich potrzeb. Miałam silną potrzebę, aby pomóc, by uratować. Byłam w głębokiej mobilizacji, zwarta i gotowa jak strażak, kiedy zawyje syrena. Myślałam, że mam taką moc. Często czułam się winna. Myślałam, to przeze mnie pije, gdyby mnie kochał, nie piłby. Muszę być jeszcze lepsza. Nie jestem wystarczająca. Co jest ze mną nie tak? To moja wina. Usprawiedliwiałam każde zachowanie. Kiedy granice były przekraczane, zazwyczaj straszyłam i szantażowałam, że odejdę i że już nie jesteśmy razem. Po czym manipulacja sprawiała, że brnęłam w to dalej, ślepo wierząc, że to już ostatni raz. Nie zwierzałam się w tamtym czasie, byłam w tym sama. Myślę jednak, że wiele osób widziało, co się dzieje, wiele osób było świadkami pewnych sytuacji.
Nie zwierzałam się, bo nie chciałam, by ktoś wiedział, jak jest. Wszystko dusiłam w sobie. Rodzina i bliskie otoczenie długo nic nie wiedziało. Potrafiłam się dzielić tylko dobrem. Koloryzowałam. Nie miałam ochoty na wspólne wyjścia razem. Wiedziałam, że wiąże się to z poczuciem wstydu. Z drugiej strony chciałam wspólnie spędzać czas, bawić się i nie stwarzać ze związku więzienia. W początkowych fazach mojego współuzależnienia imprezowaliśmy razem. Zawsze z tego wychodziły kłótnie, upokarzania, zostawianie mnie gdzieś w różnych miejscach. Czułam też, że takie życie nie jest dla mnie. Piłam, bawiłam się często wbrew sobie. Często by zrobić na złość. Pamiętam sytuację, kiedy wparowałam z wódką 07, postawiłam ją na stół i oznajmiłam: okej, pijmy. Ty możesz tyle chlać, wybierasz zawsze alkohol i znajomych, to ja też będę. Oczywiście skończyło się to moim zaśnięciem w toalecie i sama nie wiem, co ja chciałam wtedy udowodnić. Usprawiedliwiałam te zachowania po używkach zawsze, bo przecież człowiek po alkoholu nie jest sobą. On na trzeźwo nie jest taki, nie myśli w taki sposób. Na trzeźwo jest inny, mądry, czuły, szanujący, dbający, troskliwy i tak dalej. To mnie trzymało. Ta myśl, że kiedyś będzie tak zawsze. Mogłabym wymieniać tu wiele sytuacji, ale myślę, że wiecie, o co chodzi. Nie czułam się bezpiecznie. Bałam się tej agresji po alkoholu. Często spałam u znajomych, poszukując bezpieczeństwa. Dawało też o sobie znać ciało. Silne napięcia, przewlekły stres, bezdech, ścisk w żołądku, zaparcia, utrata wagi. Słyszałam często, jaka jesteś szczupła, znowu schudłaś. Odpowiadałam, że dużo ćwiczę. Natomiast myślę sobie, że takie spadki wagi lub odwrotnie, nagły wzrost wagi może być pewnym ostrzeżeniem dla nas, dla otoczenia, że być może ta osoba zmaga się z czymś, dlatego nie warto oceniać, warto zapytać po prostu, co się dzieje, czy coś się dzieje? W kontrolowaniu byłam mistrzynią. Mogłabym zostać zawodowym szpiegiem, detektywem. Sprawdzałam telefon, wiadomości, portfel, kieszenie w spodniach, kurtkach, kosmetyczkę. Wypatrywałam w oknie, przeszukiwałam bieliznę. To był taki mój rytuał po wejściu do domu. Kontrolowałam na każdych wakacjach, imprezie ilość wypijanego alkoholu. To nigdy nie były wakacje. To było ogarnianie sytuacji człowieka, który upajał się alkoholem do odcięcia. Rok po roku widziałam, jak mój partner powoli umiera. Dołowało mnie to, że nie mogę pomóc, że nie potrafię. Oprócz bezradności miałam w sobie też ogrom współczucia. Były sytuacje, kiedy wzbudzał we mnie litość i ja się temu poddawałam. Nie potrafiłam być obojętna. Bardzo kochałam. Może za bardzo.
Mimo bólu i cierpienia nie potrafiłam odejść. Początek 2019 roku był rokiem, kiedy powiedziałam i nazwałam rzeczy po imieniu. Masz problem. Jesteś alkoholikiem. Albo idziesz na terapię, albo odchodzę. I była terapia, i był piękny, trzeźwy 2019 rok i były nawet zaręczyny z tego wszystkiego. W końcu na wyjazdach czułam się bezpiecznie, w końcu się nie martwiłam. Szkoda tylko, że nie miałam świadomości, że alkohol został zastąpiony narkotykami. Zawsze byłam pełna podziwu, że partner tyle pracuje, a jeszcze ma siłę, by iść na imprezę na trzeźwo. Dla mnie ważne było wspólne spędzanie czasu, ale też rozumiałam, że ma ambicje zarobić na swój ślub i wesele. Godziłam się na jego pracoholizm. Miał tam jednak komfort ćpania. Moje współuzależnienie trwało dalej. Te lata od 2019 roku aż do ślubu 2021 roku były bardzo nieświadome. Pół roku przed ślubem mój partner pod wpływem alkoholu oznajmił mi, że stracił wszystkie pieniądze grając. Byłam w szoku. O nie, pomyślałam. Napił się, co teraz będzie? Chcąc podnieść go na duchu, stwierdziłam, że to tylko pieniądze, że sobie poradzimy. Najważniejsza jest nasza miłość. Warunkiem była oczywiście terapia. O tym, że jestem współuzależniona, dowiedziałam się dopiero po ślubie. Ups! Tyle lat destrukcji, tyle lat minęło, kiedy dowiedziałam się, że coś jest nie tak. Tyle lat nieświadomości i decyzja o ślubie. Brzydko mówiąc, przejebany. Ślub był dla mnie bardzo ważny. Pytałam Boga: Boże, daj mi jakiś znak, czy ja powinnam brać ten ślub. Przecież tu już nie ma zaufania, boję się. Wypisałam sobie nawet na kartce plusy i minusy, by łatwiej było mi podjąć decyzję. W plusach był tylko fakt, że partner jest w terapii. Nie chciałam tego ślubu z poziomu rozumu. Dostawałam od Boga znaki. Znajdowałam na przykład opakowania po narkotykach. Partner twierdził, że sobie wymyślam i mam jakieś schizy. Poddawałam się tym manipulacjom. Decyzję o ślubie również podjęłam pod wpływem manipulacji. Nie zaufałam Bogu, nie posłuchałam. Dzień, który miał być najpiękniejszym dniem, okazał się najgorszym. W kościele owszem, czułam spokój. Cieszyłam się, że jest obecna rodzina i są znajomi w tak ważnym dniu. Mąż wyglądał pięknie. Pewnie i głośno wypowiedzieliśmy przysięgę małżeńską. I ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
Przez całe wesele czułam lęk. Nie potrafiłam się wyluzować, wzruszyć, bo czułam złość i niepokój. Czułam się samotnie. Mojego męża nie było obok. Znikał gdzieś ciągle, a w mojej głowie już snułam podejrzenia. Wyczułam te zachowania. Pojawiła się myśl, ja pierdolę, naćpał się. Drugiego dnia zostałam utwierdzona w tych przekonaniach. Było mi wstyd przed gośćmi. Chciałam stamtąd uciec. Wspomnienia wróciły i jest to ciężkie. Natomiast chcę przedstawić w jasny sposób, jak ważne jest, by słuchać intuicji, zwracać uwagę na znaki, o które się modlimy. Jak ważne jest, by znać siebie, dbać o swoją tożsamość. Jakie konsekwencje możesz ponieść, jeżeli nie potrafisz prosić o pomoc lub nie jesteś nauczony rozmawiać o emocjach. Oczywiście to były moje decyzje, w pełni ponoszę za nie odpowiedzialność. Cieszę się, jeśli dotrwaliście do tego momentu, bo ten odcinek nie jest łatwy. Miałam wątpliwości, by go w ogóle nagrać i zastanawiam się, jak zostanie odebrany. Jednak według mnie dzielenie się swoim doświadczeniem i nazywanie problemu wprost jest cenne. Wymaga to odwagi, ale ja już jestem na takim etapie, że na szczęście nie obchodzi mnie opinia innych. Absolutnie nie jest moją intencją robienie z siebie ofiary czy przedstawienie osób uzależnionych w złym świetle. Mój monolog jest z poziomu dorosłego. Nazywajmy wszystko po imieniu, nie minimalizujmy, zwiększajmy świadomość. Być może jesteście w takim momencie, że moja historia doda Ci otuchy, być może zmotywuje lub zainspiruje. A może słuchacie tego tylko z ciekawości? I to jest okej. Jeżeli mielibyście zapamiętać z tego chociaż jedno kluczowe dla Was zdanie, to widzę w tym głęboki sens. Zaraz po ślubie wszystkie nałogi mojego męża wystrzeliły z potrójną mocą. Terapia przed ślubem okazała się ściemą. Wtedy po raz pierwszy poprosiłam o pomoc i wsparcie. Podczas rozmowy telefonicznej z poleconą mi terapeutką po znajomości dowiedziałam się, że potrzebuję o siebie zadbać i powinnam iść na terapię dla osób współuzależnionych. What? Co to kurwa jest? Jaka terapia? Przecież to mój mąż ma problem. Trzeba mu pomóc. Posłuchałam się tym razem mądrzejszych.
Faktycznie, po rozmowie z psychiatrą okazało się, że tak jest. Trzeba podjąć wysiłek i zająć się sobą. Moja terapia miała trwać 2 lata, jednak po 1,5 miesiąca zrezygnowałam. Nie doszłam do czasów dzieciństwa, natomiast usłyszałam, że choroba mojego męża to nie jest mój problem i najlepiej byłoby, gdybym zajęła się sobą. Nic nie mogę zrobić i nie mam takiej mocy. Niby proste, a trudne. Cały czas myślałam w inny sposób. Musiałam zmienić to myślenie. Słowa te zostały ze mną i 3 miesiące po ślubie miałam odwagę spakować wszystkie swoje rzeczy i odejść. Wcześniej nie potrafiłam. Było to dla mnie niewyobrażalne. Teraz wiedziałam, że muszę odejść, bo nic się nie zmieni. Nie chciałam i nie mogłam znieść widoku męża, tego w jakim już był stanie. Ratowałam siebie. O pomoc poprosiłam rodziców. To wielka odwaga prosić o pomoc, dla mnie to była słabość. Zabrałam cały swój świat i wróciłam do rodzinnego miasta. Czy miałam wyrzuty sumienia? Miałam. Czy było to dla mnie trudne? Było. Czy mierzyłam się z poczuciem winy? Tak. Czy czułam upokorzenie związane z powrotem do domu rodzinnego? Czułam, ale czułam też ulgę. Uwolniłam się od tego, co mnie raniło. W głębi duszy czułam, że ten ruch z odejściem może być kluczowym momentem dla mojego męża, że już naprawdę zostanie z niczym sam i w końcu się ocknie. W końcu poniesie konsekwencje, które do tej pory ponosiłam również ja, na przykład spłacając jego długi. Powiedziałam sobie w końcu stop! To nie jest moja wina. Nie mam na jego chorobę wpływu. Każdy, kto chce sobie pomóc, musi tego chcieć dla siebie. I tylko wtedy się uda. Na przestrzeni tych lat zakładałam maskę. Wszędzie. W pracy, w domu, wśród znajomych, w rodzinie. Wiecznie doskwierał mi chaos, chociażby na mojej ścieżce zawodowej. Ja już nie wiedziałam, czego chcę, a jak już coś zaczęłam, to szybko się wypalałam. Miałam słomiany zapał. Jeżeli chodzi o relacje ze znajomymi, to potrafiłam się z kimś umówić, a w ostatniej chwili odwołać spotkanie. Wolałam zostać w domu i zaczekać na partnera, by mieć pod kontrolą to, czy się napił. Z czasem zaczęłam się izolować. Jak już udało mi się z kim wyjść, to i tak byłam myślami gdzie indziej. Wróćmy do wątku, kiedy odeszłam od męża po ślubie. To była najlepsza decyzja na tamten moment. I wiedziałam to z terapii. Moja terapeutka powtarzała mi: i co z tego, jak się napiję? Ty masz wyjście, masz wybór.
Rozstanie jednak nie oznacza końca współuzależnienia. Ja wciąż wierzyłam, że to nie może być koniec nas. Wierzyłam, że do siebie wrócimy. Przez swoje niezdrowe schematy pomagałam w niszczeniu się partnera. Ułatwiałam. Nie wspierałam, a ratowałam. W imię miłości, przywiązania i uwiązania emocjonalnego. Stwarzałam warunki i komfort w tym uzależnieniu. My od początku dopasowaliśmy się jak puzzle. Ja w roli nadopiekuńczej, nadodpowiedzialnej, nadkontrolnej matki, a on w roli syna potrzebującego obecności, troski i czułości. Często myślałam, że ja nie muszę być szczęśliwa, ważne by on był. Dobro i zadowolenie partnera stawiałam ponad swoje. W ogóle nie czułam satysfakcji ze swojego życia, czułam ogromną pustkę. Zaniżone poczucie wartości i brak pewności siebie nie pozwalały mi się rozwijać. Chciałam, próbowałam. Kiedy na przykład chodziłam na rozmowę o pracę, która wydawała mi się ambitna, to rezygnowałam. Jakiś głos w środku mówił do mnie, po co iść? Są lepsi, nie nadajesz się. W pewnym momencie wpadłam w pułapkę udowadniania wszystkim, że jestem wartościowa. I robiłam wiele rzeczy. Sport, książki, tańce, świeczki, kursy, szkolenia, budowanie wartości na innych. Nie czułam się wystarczająca. Te rzeczy niekoniecznie sprawiały mi przyjemność. W ogóle nie potrafiłam być w tej swojej pustce, to co też jest ważne. Chciałam tą pustkę zapełnić wszystkim. Wtedy czułam wartość. Chciałam być pokochana nie za to, jaka jestem, ale za to, co robię w życiu. Zawsze myślałam, że muszę być kimś, że muszę dużo robić, bo kim ja jestem? Oczywiście błędne myślenie, bo nie muszę być kimś. Ważne, bym była sobą. Po odejściu od męża odcięłam się. Wróciłam do Warszawy, ale zamieszkałam sama, znalazłam pracę i jedyne kroki, jakie podjęłam w celu pomocy jemu, była modlitwa w jego intencji. Straciłam wiarę w niego i w to, że coś się zmieni, ale głęboko wierzyłam w moc Boga. Utkwiły mi takie słowa, że dla Boga przecież nie ma rzeczy niemożliwych. Dzień w dzień modliłam się o jego uzdrowienie z nałogów. Mężowi postawiłam granice i prosiłam, by odezwał się do mnie, kiedy będzie przynajmniej 2 miesiące trzeźwy. Przez ten czas starałam się o siebie dbać, myśleć o sobie, budować siebie i zawierzać go w modlitwie. Odżyłam, ale wciąż wiele rzeczy było dla mnie trudnych. To był proces. Mój mąż odezwał się do mnie trzeźwy. Bóg postawił na jego drodze ludzi, którzy go wspierali tak jak ja. Osoby, które go motywowały. Do dzisiaj dziękuję Bogu, że odnalazł on w sobie siłę, by wybrać życie.
Staraliśmy się budować relacje na nowo, na trzeźwo, świadomie, zdrowo. Widziałam, jak mąż się zmienia. Byłam otwarta na jego zmiany. Uczyliśmy się siebie na nowo. Cieszyłam się każdym jego sukcesem i wspaniale było patrzeć z boku na to wszystko. Mój mąż wzrastał. Mi było ciężko z tą przeszłością, z ranami, ale dawałam sobie czas. Wybaczenie również jest procesem. Kroki, jakie podejmowaliśmy, wskazywały na to, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Nasza relacja z wielu powodów nie przetrwała. Nie będę tutaj wspominać o tych powodach, bo to już jest naprawdę tylko nasze. Jestem wdzięczna. Myślę, że Bóg nie bez powodu postawił nas na swojej drodze życia i że nie był to przypadek. Ta trudna sytuacja sprawiła, że chciałam wejść w głąb siebie, zanurzyć się w najciemniejszych miejscach i dokopać do dna tego tunelu. Chciałam wszystko ponazywać, dopłakać, doprzeżywać, uzdrawiać. Spotkałam się w końcu z tą prawdziwą Paulą, która również popełniała błędy. Zaczęłam siebie rozumieć i być dla siebie bardzo wyrozumiała. To wszystko, o czym opowiadam, to część mojej drogi. Przez wiele lat żyłam w iluzji, bo nie znałam narzędzi, by sobie pomóc. Mimo cierpienia i bólu trwamy w relacji, bo mamy misję. Wtedy czujemy swoją wartość. Jeżeli się nie da ratować, czujemy ból i fizyczny, i psychiczny. Mamy poczucie, że to od nas zależy czyjeś życie. Ja już się nie biczuję za decyzje, które były takie, jakie miały być na tamten czas. Takie, jakie potrafiłam podejmować. Trudne doświadczenia pomogły mi spotkać się z samą sobą i dostrzec to, czego nie widziałam wcześniej. Już wiem, że intuicja i uważność na Boże znaki są ważne. Wiem, że toksyczną relację tworzyłam również ja. Spotkałam się z Paulą, której zawsze się bałam. Nieidealną, popełniającą błędy, przepełnioną lękiem i łaknącą miłości. Dzisiaj biorę za wszystko odpowiedzialność. Nie oskarżam innych o cierpienie, moje współuzależnienie czy rany. Jestem świadoma. Pozwoliłam sobie na odczuwanie emocji, jakie do mnie przyszły. Rozpracowałam dzieciństwo, koniec, kropka. Nie mam zamiaru studiować tego przez całe życie. Nie chcę utykać w przeszłości. Dzisiaj nie potrzebuję uwagi innych, potrafię być sama ze sobą i ufam, że Bóg ma na mnie dobry plan.
Najważniejszy był dla mnie proces wybaczenia. Wiedziałam, że dokonany zbyt wcześnie może stać się mechanizmem ucieczki przed emocjami domagającymi się przeżycia. Dałam sobie czas. Nie ścigałam się. I przyszło z serca. Nie noszę w sobie żalu i zawiści. Ostatni najgorszy okres mojego życia wystałam, wysiedziałam, przeżyłam, wyczekałam i ten czas dał mi wiele zasobów. Czuję się wystarczająca. Przełamałam wiele razy swój wstyd. Dźwignęłam ból. Otoczyłam się wewnętrzną miłością i troską. Wyszłam z roli ofiary. Patrzę na swoje deficyty z dzieciństwa, trudną relację w dojrzały sposób i z ogromną wdzięcznością. Akceptuję rzeczywistość i staram się żyć zgodnie z wolą Bożą. Daje mi to ukojenie i siłę. Staję w prawdzie. Tylko w prawdzie mogę budować, czuć miłość i przyjaźń. Wciąż jestem w drodze, ale już mniej błądzę. A, i najważniejsze, widzę światło. Uff. Ten monolog jest dla mnie bardzo oczyszczający, ma moc terapeutyczną i rozprawiłam się z tym, co trudne. Dziękuję, że dotrwaliście i trzymam kciuki za Waszą drogę. Na koniec pragnę podzielić się swoimi lekcjami życiowymi, które nie były kiedyś dla mnie oczywiste. Szanuję siebie i wyznaczam granice. Lubię siebie. Ufam swojej intuicji. Nie walczę za wszelką cenę. Dbam o siebie i o swoje potrzeby. Mówię o swoich potrzebach. Odpuszczam, nie ratuję. Znam swoją wartość. Nie uzależniam swojego szczęścia od innych. Buduję na fundamentach. Nie ma nic na zawsze.